Istotne są dwie kwestie. Kwestia postawienia pionowo nogi, kwestia kontroli barku przy wstawaniu, żeby nam nie złapał nasze nogi. Robiliśmy takie obalenie, złapaliśmy za achillesy i przewracaliśmy przeciwnika, pamiętacie, z nogą na brzuch, tak? Więc teraz jeżeli mamy no G, możemy łapać za bicepsy. Jeżeli mamy G, to ja wolę łapać w ten sposób, bo ten uchwyt za kołnierz jest mocniejszy. I teraz jak go tu kontroluję za jego barki, on to mi nie bardzo umie zagrozić, mogę śmiało sobie jedną, drugą nogą wstać. Ale trzymaj to gardę.
Nie umiem.
Tak? Wstajemy, tak? Tu go kontroluję. Próbuj mnie złapać za nogi, próbuj mnie gdzieś złapać, on tutaj nie bardzo ma możliwości. Teraz podstawiam nogę pod jego tyłek na pionowo i cofam się do tyłu. Hop. On się nadziewa na moje kolano. No i teraz stąd przechodzę, przyklękając do boku na jego udo i znowu tym tak zwanym slajdem wjeżdżam do pozycji bocznej. Chodź Łukasz, masz dłuższe nogi. Czyli jesteśmy tu, tak? Pracujemy, kontrolujemy. Wyciągam mu kimono, łapię tu albo łapię za biceps, tak? Ja wolę kołnierze, bo kołnierze mamy mocniejszy uchwyt, rękami możemy gdzieś tam próbować wyjechać. Trzymam, cały ciężar ciała opieram na ręce. Jedna noga, druga noga. Podjeżdżam nogą na pionowo, tak? To jest ważne, że moja noga była maksymalnie na pionowo. I teraz cofam się do tyłu, tak jakbym chciał siąść na tyłku, tak? Hop. Nadziewam go na moje kolano. Moje kolano idzie do boku i przejeżdżam. Hop. Jeszcze raz. Chodź tyłem, może do niego nie widzieli. Kontrola. Wstaję raz, wstaję dwa. Nie mogę nogi dać tak, bo tak mi nie wyjdzie, tak? Moja noga musi być maksymalnie na pionowo. I teraz cofam się do tyłu. Hop. Nadziałem. I tu teraz mogę przy przechodzić. Hop. Hop. I jestem. Raz, dwa, trzy.